Pani Ireno, chciałbym zrobić z panią bardzo ważny wątek, który przyda się każdemu z nas. Jeżeli organizuję przyjęcie o godzinie 17, to o której powinni przyjść goście?
Tak. Tak za 10 17, ale nie wchodzić jeszcze, bynajmniej nie pukać, prawda?
Mhm. Mhm.
Ja już jestem. Tylko zaczaić się, żeby absolutnie nie niepokoić swoich gości, bo być może nie są jeszcze gotowi. Oczywiście, jeżeli mają dobre maniery, jeżeli znają zasady, to są gotowi, ale tak na wszelki wypadek bym jeszcze nie wchodziła, nie sygnalizowała, że jestem. Ja mówię o Polsce, bo ta punktualność jest bardzo różnie rozumiana w każdym kraju.
Mhm. Tak.
Bardzo różnie. I są kraje, gdzie przyjście punktualnie jest już odbierane niewłaściwie, no bo to na ostatnią chwilę, prawda? Ale w Polsce lepiej przyjść troszeczkę spóźnionym, chyba że na zaproszeniu
Mhm.
są takie dwie literki, sine tempore, czyli bez czasu, czyli musimy przyjść w punkt.
Mhm.
Widocznie gospodarze zorganizowali coś zaraz na początku całego przyjęcia i chcieliby, żeby wszyscy goście już byli. Wtedy trzeba to uszanować i trzeba przyjść faktycznie o godzinie 17:00, ani sekundy później.
A przynosimy jakieś prezenty?
Koniecznie. I jak ktoś mówi na przykład, że ach, gospodarze wcale nie oczekują, na przykład na weselach, prawda?
Pamiętajcie. Mhm.
Ach, tutaj para młoda wcale nie potrzebuje tutaj jakichś prezentów, bo oni chcą, żeby goście byli. Pewnie, że tak, że ludzie są najważniejsi, goście są najważniejsi i atmosfera, która będzie panowała podczas przyjęcia, ale dobrze wychowany człowiek zawsze przyniesie coś.
To jak już wiemy, o której przyjść i że mamy coś przynieść, to w jaki sposób gospodarz ma wyprosić gości, żeby to nie było źle zrozumiane?
Tak. No nie może wyprosić, w Polsce to jest niemożliwe. <laughs> Bo
Ale jak możemy zasugerować, że to już jest koniec?
najlepszy sposób to jest zorganizować kawę w innym pomieszczeniu.
Mhm.
Czyli całe przyjęcie, które odbywa się przy stole, powinno być do momentu, kiedy kończymy deser. Po zjedzeniu deseru podaje się kawę czy coś mocniejszego, <laughs> kieliszeczek likieru dla pań, a też lampkę koniaku dla panów i odbywa się to już w innym salonie, prawda? I to już nie jest na siedząco, mogą być jakieś 2-3 fotele, ale to już się odbywa na zasadzie standing party, czyli na stojąco i wychodzi się już pojedynczo. Tu nie ma takiego gremialnego wyjścia z takiego przyjęcia.
Mhm. A jeżeli goście nie chcą wyjść, a gospodarz już chce iść spać? W ostateczności, co trzeba zrobić?
Co powiedzieć?
Ja panu tego nie powiem, bo po prostu nie można wyprosić w Polsce, ale można...
To ja powiem, czas już iść.
Nie, nie, nie.
<laughs>
<laughs> Nie, nie można. Niestety już takich gości się nie zaprasza. Ale już nie, mam taki pomysł.
Mhm.
Mam taki pomysł. Otóż w momencie, kiedy na przykład ktoś niby wychodzi, prawda, bo to jest też taki moment, kiedy goście niby wychodzą, żegnają się, ale zatrzymują gospodarzy jeszcze co najmniej na 45 minut przy drzwiach.
Mhm.
To ja wtedy mówię, już nie czekając tych 45 minut, tylko mówię, a może byś się jeszcze napił, może kawki, może herbatki, to wtedy zwykle taka osoba mówi, nie, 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 to ja już Irenko lecę, prawda?
Mhm.
A takie niby zaproszenie, czyli to już jest taka sugestia, że a już długo tutaj rozmawiamy, ale nie jest to powiedzenie wprost, proszę sobie już pójść.